Cześć, z tej strony SrebrnyBulion, przed Wami kolejne rozpakowanie srebrnych monet. A więc zaczynamy, nie przedłużamy. Monety. Fakturka jest dla mnie. Faktura plus certyfikaty trzy. Także już wiecie, co to są za monety. Już jakiś czas temu kupiłem dwie sztuki. Teraz postanowiłem dokupić. Czemu? Pierwsza moneta z serii. Nakład dwadzieścia pięć sztuk. Chodzi oczywiście o pingwina z New Zealand Post. Jest jeden pingwin. Coś innego niż pingwin. I mamy cztery monety. Zobaczmy. Pingwin czubaty. To już żadna nowość, z pewnością dla Was jest. dwadzieścia pięć tysięcy sztuk nakład. Pierwsza moneta z serii. Moneta bita w współpracy z Metal Marketem. Jeszcze jest dużo tych monet dostępnych, ale postanowiłem kupić, gdyż, tak jak już mówiłem wcześniej, jest to moneta pierwsza serii. Bardzo ładnie się prezentuje. Jej wizerunek jest przejrzysty. Jestem ciekaw, jak kolejne monety będą wyglądać z tej serii. Z pewnością też do nich do, no, skuszę się na zakupienie kolejnych monet z tej serii. Królowa Elżbieta. Jedna uncja oczywiście. I trzy sztuki dołączają dzisiaj do, do zbioru, czyli łącznie mam pięć sztuk pingwina. W sumie mogłem wejść w niego wcześniej w większej ilości, jak cena była dużo bardziej atrakcyjna jak teraz, bo teraz cenowo kupiłem po dosyć sporej cenie, z sporą premią, no ale zobaczymy z czasem. Mam nadzieję, że to się opłaci. Zobaczymy. A tutaj moneta pierwsza serii.
Jest to seria Queen Virtues. Nie wiem, czy dobrze to przeczytałem. Jest to nowa moneta z serii sześciu monet o cnotach królowej Elżbiety. Także w tą serię postanowiłem też wejść, ale delikatnie, jednym egzemplarzem, tylko bardziej dla własnej kolekcji, ciekawości. O nakładzie tej monety nie przeczytałem nic, także pewnie nakład jest yy, nieograniczony, zależy od popytu. Jeżeli jest inaczej, no to napiszcie mi w komentarzu. Mm, tak jak mówiłem, jest to pierwsza moneta. Jedna uncja, trzy dziewiątki. Jeszcze widzimy królową Elżbietę, znacznie młodszą, czyli z czasem pewnie ten wizerunek będzie też postarzał, bo tak jak mamy na monetach w większości jest wizerunek starszy królowej Elżbiety, oczywiście nie w tym wieku, co jest teraz, ale widać różnicę sporą. No, moneta prezentuje się całkiem, całkiem w porządku. Nie będę jej wyciągał z kapsla. Nie chcę palcować, staram się już ograniczać raczej wyciąganie. Wcześniej do filmików wyciągałem praktycznie dla każdego. No ale zobaczymy. Także dzisiaj dołączają cztery uncje. Nie będę przedłużał tego filmiku na siłę. W niedługim czasie już w końcu postaram się zrobić przegląd mojego całego staku. Tu są cztery uncje. Jeszcze takie małe. A, zobaczymy certyfikaty do pingwinów. pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt numer. Z ciekawości przejrzymy wszystkie, które pięć tysięcy trzysta czterdzieści dziewięć, czyli będą zapewne po kolei. I czterdzieści osiem, tak. To są fajne, certyfikaty są fajne, że są dołączane. Jest to fajny, dodatni walor.
A tu mam jeszcze yy, taką ofertę, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Mam dwie takie yy, świnki w kolorze, dwie uncje Perth Mint, także jeżeli ktoś byłby zainteresowany, yy, to proszę o kontakt, proszę pisać na kanale, skontakty, porozmawiamy odnośnie ceny, jeżeli ktoś jest zainteresowany, a jeżeli nie będzie chętny nikt ze społeczności na YouTubie, to wystawię ją na jakiejś aukcji albo portalu, żeby sprzedać. Bo jedną chciałem sprzedać, a drugą zostawić sobie na dalsze kolekcję. Dobra, nie przedłużam. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hej.